Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy kontynuować temat malowania portretowego. Wiemy już z poprzednich filmów, jakich barw użyć, aby przygotować sobie paletę do robienia portretów, a dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów o metodach. Zacznijmy może od pędzlów, które pozwolą nam na robienie jakichś drobnych elementów twarzy. Ja najczęściej używam takich dwóch niedużych syntetycznych. Jeden okrągły o ostrym zakończeniu włosia i drugi płaski. No i dodatkowo do blendowania jakichś delikatnie większych, lekko zużytych już okrągłych syntetyków. Nie ma naprawdę sensu wydawać jakichś dużych pieniędzy na nie wiadomo jakie pędzle z naturalnego włosia, bo one i tak nie sprawią, że nasz obraz będzie lepszy. Wszystko zależy od tego, ile jesteśmy w stanie dostrzec odcieni w danej barwie, od naszej cierpliwości, no i od praktyki. Bo choćbyście nie wiem ile przeczytali porad o malowaniu, czy tam obejrzeli nie wiadomo ile filmów instruktażowych, to i tak dopiero wtedy, kiedy sami usiądziecie i zaczniecie malować, będziecie nabywać wprawę i pewności siebie. Zobaczycie wtedy, że najlepszym nauczycielem jesteście wy sami, ten wasz wewnętrzny głos, który wam podpowiedział, abyście zaczęli malować. Podpowie wam również, jak te malowanie poprawiać, udoskonalać z obrazu na obraz. Odnośnie jeszcze pędzelka, którym będziecie robić szczegóły, jeżeli chcecie, aby zachował on ostrą końcówkę przez długi czas, to pamiętajcie, że po skończonym malowaniu należy go dobrze wypłukać w terpentynie. Dodatkowo najlepiej jeszcze go wypłukać w płynie do czyszczenia blik, aby wycisnąć całą farbę z włosia, a na koniec przeciągnąć go parę razy o, o mydło i pozostawiając go z taką warstwą delikatną tego mydła, zostawić go do wyschnięcia, co sprawi, że końcówka się sklei i zostanie w takiej zaostrzonej formie. Przed kolejnym malowaniem będzie wyglądał, jakbyście go kupili po prostu w sklepie. Jeżeli chodzi o metody malowania portretów, to jest ich kilka i każdy z Was, kto czuje, że malowanie właśnie portretów jest tym, co sprawia mu największą radość, powinien znaleźć taką metodę, która najbardziej mu odpowiada. Niektórzy lubią malować za pierwszym podejściem poprzez nakładanie grubszej warstwy farby, tworząc niezbyt wyraźne twarze i nie skupiając się zbytnio na szczegółach, ale za to uwydatniając fakturę. Inni wolą na przykład koncentrować się na detalach, nakładając coraz to cieńsze warstwy farby, a w końcowych etapach prawie że przezroczystą warstwę laserunkową, nadając w ten sposób niesamowitej głębi portretowi. Wszystko zależy od tego, ile jesteśmy w stanie poświęcić czasu i cierpliwości, no i oczywiście włożyć odrobinę serca w nasze dzieło. A obraz na koniec wszystko to zweryfikuje i albo pozwoli nam się sobą cieszyć i da nam ogromną satysfakcję z efektu końcowego, albo powie po prostu: zrobiłeś co mogłeś, a że nie mogłeś więcej poświęcić mi czasu, to jest jak jest. Ja należę do tej grupy osób, którzy lubią cały czas coś udoskonalać, skupiać się na detalach. Każdy portret zaczynam najpierw od przygotowania sobie szkicu. Staram się przenieść ze zdjęcia jak najdokładniej wszystkie zarysy twarzy. W jednym z poprzednich odcinków pokazałem, jak to możemy zrobić. Wiadomo, że najlepiej użyć do tego rzutnika, ale nie każdy oczywiście nim dysponuje. Wtedy możemy użyć na przykład do tego siatki, która nam pomoże w zachowaniu prawidłowych proporcji. Kiedy mam już zrobiony szkic, to wykonuję podmalówkę. I tutaj muszę powiedzieć, że robię to na dwa sposoby. Sposób pierwszy to taki, który używałem kiedyś dosyć często, czyli robiłem podmalówkę farbą akrylową, dość mocno rozcieńczoną w wodzie. Następnie nakładałem pierwszą warstwę farbą olejną i malowałem od razu wszystkie elementy twarzy zgrubnie, czyli bez większego koncentrowania się na szczegółach. Czekałem z dwa trzy dni, aż farba przeschnie. Następnie nakładałem drugą warstwę, starając się już dopracować wszystkie poszczególne elementy twarzy. Po kolejnych kilku dniach nakładałem ostatnią warstwę, prawie że przezroczystą, rozcieńczoną dość mocno w olejku lnianym. Ostatnio częściej maluję drugim sposobem, robiąc podmalówkę farbą olejną, kolorem Raw Umbrą, rozcieńczając ją w terpentynie, która sprawia, że ta pierwsza warstwa, jak to się mówi w żargonie malarskim, nie jest tłusta, tylko chuda i dość szybko wysycha. Dzieje się tak dlatego, że terpentyna działa podobnie jak rozpuszczalnik czy benzyna, czyli odparowuję z rozcieńczanej farby, a nie wysycha jak olejek lniany, który natłuszcza nam farbę, co sprawia, że proces schnięcia się znacznie wydłuża. Kolejnego dnia na przygotowanej już podmalówce zaczynam malować poszczególne elementy. Z tym, że nie maluję ich wszystkich od razu, tylko każdy z osobna, spokojnie, nie śpiesząc się. Jeżeli jestem zadowolony już z jednej części twarzy, to przechodzę do kolejnej i tak dalej. Obydwa te sposoby mają swoje plusy i minusy. W pierwszym sposobie plusem na pewno jest to, że po przygotowaniu na palecie odcieni skóry od razu je wykorzystujemy i nie musimy się martwić, że nie uda nam się stworzyć barwy w identycznym odcieniu podczas kolejnego malowania. Minusem jest jednak to, że nasz wzrok nie będzie w stanie się skupić wystarczająco na każdym z detalów, tylko będziemy mieli tendencję do skakania z jednego miejsca w drugi. A to tu się nam coś nie spodoba, a to tam się nam coś nie spodoba i będziemy chcieli poprawiać wszystkie elementy naraz i koniec końców nie uda nam się wykończyć wszystkich elementów tak, jakbyśmy tego chcieli. Z kolei przy drugim sposobie będziemy mogli dopracować każdy element twarzy starannie, następnie przejść do innego i, i tak po kolei, aż ukaże nam się piękny efekt końcowy. Istnieje jednak takie ryzyko, że odcień stworzony podczas kolejnego podejścia do malowania może się nieco różnić od pozostałej części. Jednak kiedy nabierzecie wprawy w analizowaniu poszczególnych barw i tworzeniu odpowiednich odcieni, to zobaczycie, że nie jest to wcale takie skomplikowane.
Ważne jest, żebyśmy pamiętali, aby dodawanie i mieszanie kolorów nie robić na płótnie, tylko na palecie, ponieważ możemy się zagalopować z jakimś kolorem i ciężko później będzie to odkręcić. Najlepiej jest chyba na jakimś małym kawałku tablicy malarskiej nanieść trochę zmieszanej barwy i porównać z tym, co mamy na płótnie. Aby dobrze zmiksować jakiś odcień skóry, musimy najpierw porządnie się przyjrzeć na nasz wzór i zrobić sobie taką analizę. Czyli oceniamy sobie barwę, w którą stronę zmierza ona w naszym spektrum kolorów, czy jest ona bardziej wpadająca w czerwień, czy też może bardziej wpadająca w żółć. I odpowiednio dodajemy albo więcej ochry, albo Alizarin Crimson. Następnie porównujemy jasność i ją rozjaśniamy bielą, albo przyciemniamy Raw umbrą, albo odrobiną czerni. A na koniec sprawdzamy nasycenie. Jeżeli jest za małe, to dodajemy odrobinę więcej koloru bazowego. Jeżeli z kolei jest za bardzo nasycona, to ją niwelujemy odrobiną bieli oraz czerni. I to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Pamiętajcie, że najważniejsza jest praktyka, która niestety nie przyjdzie bez naszego zaangażowania. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że udało mi się komuś pomóc. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.